To jest nowość w naszej ofercie, jest to Renault Trafic Entry Plus. Jest to odpowiedź na rynkową nową Kalifornię. Dwoje drzwi przesuwnych z jednej i z drugiej strony. Są to innowacyjne fotele Relax.
Dział samochodów dostawczych grupy Renault należy do krajowych liderów sprzedaży pojazdów zabudowywanych z homologacją producenta samochodów. Jesteśmy na prezentacji tychże pojazdów. Są to oczywiście m.in. chłodnie, m.in. mobilne warsztaty samochodowe, ale też oczywiście kampery. Co taka homologacja daje producentowi zabudów i co przede wszystkim daje posiadaczom, klientom tych samochodów zabudowanych? Jeżeli chodzi o branżę karawaningową, mamy tu jednego producenta, jest to firma Wavecamper.
Homologacja daje nam wiele rzeczy. Przede wszystkim jest to bezpieczeństwo dla klienta, ponieważ mając po pierwsze homologację, po drugie autoryzację Renault SAS, samochody, które my zabudowujemy, nie tracą gwarancji producenta. Czyli całość samochodu, pomimo naszej dosyć dużej ingerencji w auto, ma cały czas gwarancję producenta, czyli daje to bezpieczeństwo klientowi, że no nikt nie odrzuci mu jakichkolwiek roszczeń gwarancyjnych, jeśli coś będzie się z autem bazowym działo. A druga sprawa no to homologacja. Żeby uzyskać taką homologację, musimy przejść dużo specjalistycznych badań, dużo rzeczy musi być sprawdzone, certyfikowane. Daje nam to i klientowi poczucie bezpieczeństwa, że wszystko, co stosujemy w tym aucie, jest naprawdę najwyższej jakości i na każdym kroku tej jakości musimy pilnować, bo homologacja też jest później audytowana przez transportowy dozór techniczny, także każdy element produkcji musi być w odpowiedni sposób przez nas przestrzegany.
Czyli jak rozumiem, nawet uszkodzenia tej części mieszkalnej możemy oczekiwać, że będą naprawione w dowolnym serwisie Renault w Polsce, tak?
Dokładnie tak. Oczywiście, tak jak mówię, dla serwisów jest to coś zawsze nowego, ale no świadczymy tutaj zawsze pełne wsparcie dla serwisów. Nawet z ostatnich miesięcy przykład. Klientowi wjechali w tył, dość duża ingerencja blacharska była w samochód. Auto zostało rozebrane do oględzin, natomiast po wszystkim zostało przywiezione do nas, my je poskładaliśmy od nowa, a za wszystko zapłaciła ubezpieczalnia. To jest nowość w naszej ofercie, jest to Renault Trafic Entry Plus. Jest to odpowiedź na rynkową nową Kalifornię. Z takich nowinek, których do tej pory u nas w samochodach nie było, to są dwoje drzwi przesuwnych z jednej i z drugiej strony. Są to innowacyjne fotele Relax, które mają możliwość rozkładania się do takiej wygodnej pozycji podczas jazdy i z tych foteli tworzymy dolne łóżko.
Zabudowa z dwoma stolikami, inaczej troszeczkę rozwiązana lodówka niż do tej pory, a z tyłu bardzo funkcjonalne rzeczy, jak szuflada wysuwana z mebla, która po pierwsze zapewnia nam bardzo dużo miejsca do przechowywania, ewentualnie do zrobienia grilla, czegokolwiek na zewnątrz. Ze strony drzwi przesuwnych, tych lewych, oczywiście też dodatkowy stolik, który umożliwia nam ugotowanie czegoś na zewnątrz. Taki samochód w takiej konfiguracji, jak stoi tutaj, w okolicach 330-340 tysięcy brutto. Samochody, które to też jest taki dodatkowy plus posiadania autoryzacji i homologacji. Mamy grupę dealerów w Polsce, która sprzedaje nasze samochody. Czyli klient fizycznie idzie sobie do dealera, konfiguruje zabudowę u dealera, konfiguruje auto bazowe u dealera i samochód odbiera z sieci dealerskiej Renault.